Cześć kochani, witajcie serdecznie na naszej budowie. Jak zapewne zdążyliście zauważyć przez tą krótką chwilę, nie wprowadziliśmy się jeszcze, dom jeszcze nie jest gotowy. Mieliśmy taki bardzo ambitny plan, żeby wprowadzić się na święta Bożego Narodzenia. Niestety wykonawcy i firmy mieli zupełnie inny plan. Bardzo opóźniło nam się wstawianie okien, bardzo opóźniło się tynkowanie i w związku z tym nie mieszkamy jeszcze i stwierdziłam, że w związku z tym nie ustalam żadnej konkretnej daty, kiedy się wprowadzimy. Po prostu wprowadzimy się, jak dom będzie skończony i tyle. Mimo tego, że się nie wprowadziliśmy, kilka rzeczy zrobiliśmy w domu. Z takich najważniejszych jest wstawienie okien. W końcu. To jest okno w naszej sypialni. Ja pokażę Wam na dole może, jak to wygląda, bo tutaj jest jeszcze zabezpieczone folią przed tynkami. No i mamy rozłożoną w całym domu elektrykę, mamy zrobioną rekuperację i mamy potynkowane pięknie ściany. Także dom coraz bardziej wygląda jak dom. Wkrótce pewnie się wprowadzimy, tak jak już mówiłam, nie wiem kiedy i nie chcę już podawać żadnej konkretnej daty, bo tu wszystko jest możliwe, wszystko się może zdarzyć. Zabiorę Was teraz na dół i pokażę Wam nasze okna. O, jeszcze najpierw, wiecie co, pokażę Wam to duże trapezowo, ono też jest cały czas zabezpieczone. Tu wygląda tak, to jest okno na dole, to jest przesuwny HS. Fajnie, nie, że jest tyle światła, bardzo mi się to podoba. Idziemy na dół. Schody się bujają na wszystkie strony, ale te schody niedługo robią stąd wyjazd. A jak już dokończymy podłogi, to wstawimy te schody, które tu będą sobie stały. Najlepiej myślę, że będzie, jeżeli pokażę Wam okna w jadalni. To jest takie bardzo ładne, narożne okno. Tam mamy widok na jeziorko. Okna są z firmy Abacus na profilu Salamander. Jest to pakiet trzyszybowy, ciepły montaż, tyle ze szczegółów. Dla mnie <laughs> najważniejsze jest to, że udało mi się dostać czarne okna, nie antracyt, nie jakiś ciemny szary, nie brązowe, tylko czarne, czarne. Była to nowość w ofercie tej firmy. Kolor się nazywa Jack Black Matte. I słuchajcie, jeżeli się będziecie na coś takiego decydować, to liczcie się z tym, że to nie jest w standardowej ofercie i za taki kolor, no niestety trzeba dopłacić. Ja nastawiłam się, że będę miała czarne okna, że jeżeli ich nie znajdę, to je sobie sama pomaluję. Udało mi się takie okna znaleźć, bardzo mi się to podoba. Tutaj jeszcze przyjedzie firma je doregulować, jeżeli pojawią się jakieś takie ryski, oni mają taki specjalny olejny flamaster, którym to zamalują. Na razie nie ma nic takiego, to jest jeszcze oczywiście wszystko taśma zabezpieczająca, to wszystko jest do zdjęcia. Także okna są w całym domu. To było chyba to, na co ja najbardziej i najdłużej czekałam, bo ten dom jednak już wtedy wygląda w 100% jak dom.
W tej chwili mogę Wam powiedzieć, że mamy stan deweloperski, no bo mamy położoną elektrykę, mamy zrobioną wentylację, są okna, drzwi, wszystko jest w takim stanie, jakbyśmy kupili po prostu mieszkanie w bloku i je odebrali. Teraz jest pora na wykończeniówkę i mam nadzieję, że my wykończymy ten dom, zanim on <laughs> wykończy nas. Teraz zajmiemy się podłogami. Nie musimy wylewać posadzki, bo tutaj wszystko jest gotowe. Jeżeli oglądaliście poprzednie filmy, to wiecie, że nasz dom stoi na grzewczej płycie fundamentowej, czyli mamy już ogrzewanie podłogowe i od razu na to, co tu jest, będziemy kłaść podłogę. Tylko że firma musi przyjechać naprawić nam ogrzewanie podłogowe w jadalni, bo nie działa i musi trochę wyrównać podłogę, ponieważ poziom jest różnica w poziomie trochę większa niż zapisana w umowie, także oni mają obowiązek, żeby przyjechać i to zrobić. Co jeszcze chciałabym Wam pokazać? Co się takiego zmieniło? Zmieniło się tyle, że mamy drzwi wejściowe. Są to drzwi drewniane, które oczywiście już Piesława porysowała z tamtej strony. Drzwi, jak widzicie z tej strony, widzimy, co się dzieje na zewnątrz, z tamtej strony nie widać. Nie jest to typowe lustro weneckie, nie chciałam takiego lustra, natomiast bardzo fajnie to wygląda, bo jest takie szare od zewnątrz. Drzwi bardzo, bardzo mi się podobają, taki świetlik ja lubię, jak jest bardzo dużo światła i one bardzo fajnie wyglądają tutaj przy tym wielkim oknie. Tutaj będzie siedzisko na dole, w tym miejscu. O, tu widzicie, jak to wszystko <laughs> wygląda, ile jest kabli. Jedna skrzyneczka jeszcze będzie następna. Ta skrzynka jest do sterowania ogrzewaniem podłogowym. Jeszcze będzie skrzynka elektryczna zabudowana. Tam będzie ścianka postawiona z rigipsu, to wszystko będzie obudowane. A tu będzie, jak już Wam też mówiłam, na tej ścianie taka duża szafa. Tyle. Co jeszcze mogłabym Wam pokazać? A może tutaj jest pralnia. Moja pralnia, tu widzicie, od rekuperacji rury idą i w tym miejscu, w tym pomieszczeniu będzie wisiał rekuperator na tej ścianie. Trochę to wygląda jak statek kosmiczny. Mój mąż mówi, że to jest bardzo przydatne, więc <laughs> wierzę mu na słowo. Niech tak będzie. No i tak wygląda otynkowany dom z tej strony. Nie wiem, czy już wspominałam, jeżeli tak, to wspomnę jeszcze raz. Teraz będziemy robić sufity i łazienki. Później będziemy... Co będziemy robić później? Chyba będziemy robić podłogi, drzwi, schody, kuchnia. No i będziemy mieszkać. Nie wiem, ile nam to zajmie czasu. Na razie robimy strajk. Za kilka dni są ferie zimowe, więc jedziemy do Hiszpanii. Trochę odpocząć. Nie będziemy myśleć o budowie. Jeszcze w tym tygodniu jadę po płytki do łazienek, żeby już były, i do pralni.
No i to tyle z nowości na naszej budowie. Jeżeli jesteście ciekawi kolejnych postępów, jak to będzie wyglądało, na jakie podłogi się zdecydowaliśmy, jaka będzie kuchnia, drzwi, schody, to zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wtedy będziecie na bieżąco z nowościami na naszej budowie. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie, nie wiem, tynków, okien, firmy, która robiła nam płytę fundamentową, czy całej reszty, to zadawajcie mi pytania pod filmem. Ja bardzo, bardzo chętnie na nie odpowiem. Aha, słuchajcie, właśnie przy okazji chciałabym się jeszcze odnieść do jednej rzeczy, bo i w komentarzach pod filmami, zwłaszcza tymi filmami o naszym życiu w Norwegii, o naszym powrocie do Polski, ale też w wiadomościach prywatnych bardzo dużo dostaję informacji, dlaczego się zdecydowaliśmy na powrót do Polski, dlaczego popełniliśmy taki błąd, bo ludzie odbierają to w kategorii naszego błędu, w kategorii naszej porażki, że coś na pewno musiało się stać, że zdecydowaliśmy się na powrót do Polski. I słuchajcie, ja na początku odpowiadałam na te wiadomości, tłumaczyłam się, ale już w końcu stwierdziłam, że jestem tym tak zmęczona, że po prostu przy najbliższej okazji, jak tylko będę nagrywała jakiś film, to o tym powiem, dlatego o tym mówię. Słuchajcie, wróciliśmy do Polski, ponieważ od początku zakładaliśmy, że przygoda z Norwegią jest tylko na jakiś czas, to po pierwsze. Po drugie, mamy taką pracę oboje, że możemy ją wykonywać zdalnie i tutaj nikt tak jakby nie wie, jaka jest nasza sytuacja. Po trzecie, było nas po prostu na ten powrót stać i tyle. Zdecydowaliśmy się, że wracamy do Polski, że tutaj budujemy dom, tutaj mamy rodzinę, tutaj mamy rodziców, tutaj i tutaj chcemy być. Także my nie rozpatrujemy tego jako jakąś taką, nie wiem, mega ważną zmianę. Oczywiście była to duża zmiana, zwłaszcza dla dzieci, które zmieniły szkołę. Słuchajcie, dzieciom się tutaj bardzo podoba, są bardzo zadowolone, świetnie sobie radzą w szkole, teraz jest półrocze. Powiem Wam szczerze, że ja po prostu byłam w szoku, jak dostałam kartki z ocenami moich dzieci. Naprawdę świetnie sobie poradziły. I ja myślę, że tutaj też pod kątem dzieci to rodzice często przenoszą swój strach, jakieś swoje obawy na dzieci. Dzieci dostosowują się do sytuacji. One po prostu są szczęśliwe tam, gdzie są rodzice, tam, gdzie mają swój dom. Tutaj dzieci mają dziadków, także proszę Was, nie odbierajcie tego w ten sposób, że my zrobiliśmy <laughs> dzieciom jakąś krzywdę, czy o Boże, dlaczego taka decyzja. Dla dzieci to było zupełnie normalne, bo my od początku o tym mówiliśmy, że prędzej czy później wrócimy do Polski. Równie dobrze za rok możemy wyjechać, nie wiem, na drugi koniec świata, one też tam będą musiały pójść do szkoły i też będą sobie na pewno świetnie radzić. Także my prowadzimy taki styl życia, takich dokonujemy wyborów. Jeżeli wy dokonujecie innych, no to mi nic do tego po prostu. To jest wasze życie, każdy żyje tak jak chce, każdy pisze sobie scenariusz swojego życia sam. Także Bolą mnie takie uwagi, takie złośliwości, że na pewno Wam coś nie wyszło, na pewno musieliście uciekać z Norwegii. No to jest bardzo przykre, bo nikt nie zna naszej sytuacji, tylko osoby, które nas znają, wiedzą, że my po prostu od początku chcieliśmy wrócić do Polski. Marzył nam się dom nad jeziorem, zresztą ja na Instagramie nawet opisywałam kiedyś tą sytuację o domu nad jeziorem. Mamy nasz wymarzony dom, żyje nam się świetnie, także <laughs> nie trzeba tego rozpatrywać w kategorii naszej porażki. Okej, słuchajcie, to by było na tyle. Myślę, że pokazałam Wam, co chciałam Wam pokazać, powiedziałam Wam, co chciałam Wam powiedzieć, także trzymajcie się cieplusieńko, obserwujcie mnie na Instagramie na dole, pokażę Wam, jak to wygląda. No i co? I do zobaczenia wkrótce.